Cześć, cześć, witajcie. Po nagraniu o tym, że tam to nie działało, dostałam takie paczuszki i muszę je otworzyć, jakby no nie byłabym sobą, gdybym tego nie zrobiła, więc zabieramy paczuszki i przez kogo? Przez ciebie. Dobra. I idziemy otworzyć. Jestem bardzo ciekawa, co tam jest, bo nie widziałam TikToku, widziałam tylko TikToki, że są takie prezenciki, ale nie widziałam, żeby ktoś je otwierał, w sensie tylko chcecie haul, czy co tam było, więc no jestem mega ciekawa, co tam jest. Obstawiam jakieś ciuchy, może coś do pielęgnacji, nie, bo tak H&M to na pewno ciuchy. Nie wiem, totalnie, serio. <laughs> Co jest? Dobra, otwieramy, no. O jeny, ale powtórki. Aj, powtóreczki, no cóż. No przynajmniej dwie czapki takie same, no to od razu mogę dać tutaj, bo no. Powtóreczka, ale bardzo ładny ciuszek. Tu nie ma powtórki chyba. Jest! Aj! Też ładny. Dwa razy powtórzony ciuszek, więc tutaj nie ma powtórek. O jeny! Ale piękny. Podoba mi się bardzo. I podoba się. No dobra, to też jest bardzo ładne. Mi się podoba. No tutaj akurat są powtórki, więc tutaj dam. Ale bardzo, najbardziej mi się podoba ten. On jest taki ładny mega. Więc no, podoba mi się. A to? A to są takie torebki. O, fajne, przydadzą mi się, bo mam tutaj rodzinkę, a to są do nich. No nie wiem, to jest... A, wiem. To jest taka zaczepka, ale on mi się nie przyda, więc go dam mogę tutaj. No, mega fajne, mega i serio, podobają mi się. To jest super. Więc no, tyle chciałam, dziękuję. <laughs>